Zobaczcie, jak mieszkamy. Najtańszy pokój z pakietem Kevin, z pakietem Home Alone, jedyne 20 tysięcy. Znajdujemy się obecnie w Nowym Jorku, w hotelu Plaza. Hotel w zasadzie chyba jeden z najbardziej kultowych, o ile nie najbardziej kultowy w tym mieście. Oprócz tego, że będziemy tu spać, jest tu coś takiego jak pakiet Home Alone, czyli właśnie pakiet kevinowski. Tak, moi drodzy, jesteśmy w trójkę, a mamy dwa łóżka. Jeśli będzie wam raźniej, chłopaki, to możemy je złączyć i spać po prostu wszyscy razem. Ogólnie pokój taki se. Uważam, że w Grandzie w Sopocie było ładniej. 4845 dolarów to jest cena za pokój. Jakiś package charge to jest 274 dolary 24 centy. New York State Tax 8,8 coś tam procent. 181 dolarów. New York Occupancy Tax 4 dolary. New York coś tam tax dolar 50. Urban Experience Free. Co to kurwa jest? Total to jest 5380 dolarów. Ale mamy prezenty. Dostaliśmy gołębicę, tak? Okej. Tutaj mamy kartkę. Możemy przyjacielowi, rozumiem, wypisać gołębicę. Kruszonka. Christmas tree. O 8 mamy tą przejażdżkę limuzyną i tam będzie jakaś pizza turboserowa z Kevina. Ciekaw jestem bardzo. W ogóle te lody, które mamy w pakiecie, to jest 16 gałek lodów. Jakieś posypki, jakieś dodatki do tych lodów i tak dalej. 350 dolarów kosztują te lody. Dobra, myślę, że się nie obrażą, jak tutaj zaznaczę ci długopisem, co masz zamówić, Bartek. Wymienią sobie za te 20 koła jedną kartkę. Co to jest w ogóle? Co to są za grzyby? Kurwa. Ohydne. Obrzydliwe. Ale one też jak to salami u nich, to nie smakuje jak grzyb do końca. Domieszka. To jest domieszka.
Here is your very own cheese pizza. All right, here we go.
Thank you.
Mr. Simon! <laughs>
Ale jest kurwa mocno. Happy Christmas.